Siema, tu Pasti na wstępie, co by uprzedzić niektórych z banów, zaznaczę, że tak samo jak wspieraliśmy Wielką Orkiestrę na ostatnim live'ie, tak teraz również stoimy murem za Owsiakiem. Pasta natomiast, tak jak zawsze, ma wam dostarczyć pewną dozę dobrego humoru, szczególnie w obliczu ostatnich tragicznych wydarzeń. Nie odchodź, Juri, potrzebujemy cię. Kiedyś spotkałem Owsiaka na pogrzebie jednej znanej osoby. Podchodzę do niego i mówię: cześć Owsiak, ty skurwysynu. A on tylko elo. I odwraca głowę. Sprzedałem mu blachę na potylicę i mówię: słuchaj mnie, bo ci nie dam kasy na ziarno dla kur. Jurek coś tupnął, coś mruknął, ale mówi: dobra, słucham ja ciebie cierpliwie, co masz mi do powiedzenia? Czemu sprzedawałeś uran Czeczenom? Jerzy Owsiak powiedział do mnie: ty kurwa gnoju. I przykleił mi serduszko do czoła. Potem uciekł do lasu. Ciekawe, jak musiało to wyglądać z jego perspektywy. Bądź mno. Jurek Owsiak, level sześćdziesiąty czwarty. Porządny człowiek, wielki filantrop i aktywista. Całe dnie siedzisz sobie w biurze WOŚP-u i przekazujesz zebrane pieniądze na chore dzieci. Trochę czasem wpadnie do kieszeni, jak się ktoś nie doliczy, ale spokojnie. Ogólnie wygryw. Któregoś dnia, jak co dzień, przyjmujesz petentów. To jakaś matka z dzieckiem z jakąś chorobą straszną, co sam nie wiesz jak się nazywa i matka też. Wysyłasz ich komuś, coś tam się zna. No i w sumie problem rozwiązany. Nagle dzwoni telefon. Dryn, dryn. Patrzysz na numer. Kierunkowy plus siedem osiem siedem jeden dwa. Kurde bele, to znowu oni. Myślałeś, że udało ci się zakończyć ten epizod w życiu. Słyszysz tylko: Juri, Juri, bliet, kak nasz uran? Już wiesz, to stary znajomy Władimir z Czeczenii. Skurwiel w latach dziewięćdziesiątych namówił cię na ten interes i do dzisiaj co jakiś czas są jakieś wycieki o twojej przeszłości. Kurwa, Władek podsłuchują. Пожалуйста, Juri, один kilogram. Ech, co za pierdolec. Gdyby nie on, nigdy by się nie wydało, że miałem jakieś powiązania z czeczeńską mafią i całym tym szambem. Kiedyś jeszcze nie było tak źle, ale teraz nie dość, że telefon podsłuchują, internet podglądają, to wszędzie kamery i szpiedzy. Dobra, Władek, tam gdzie zawsze, za dwie godziny. Odkładasz słuchawkę, pot na czole, odpalasz komputer i sieć Tor, darknet mocno kropka h w d. Zamawiasz najemników, tym razem bez oszczędności. Przypominasz sobie, jak podczas transakcji w dziewięćdziesiątym czwartym napadła czeczeńska grupa partyzantów i do dzisiaj masz bliznę po tym wydarzeniu. No nic, zamówieni to w drogę. Czeczenia kropka ru. Wysiadacie z helikoptera. Miejsce to co zwykle, bunkier czterdzieści kilometrów na wschód od miasta Grozny. Widzisz Władka. Juri, Juri! Prychłeś. Zawsze prychasz, jak widzisz tego starego pokurwa. No elo, masz uran? No, masz pieniądz? Da, tyle co zawsze. Władek pokazuje ci walizkę z dolanami. Liczysz, wszystko się zgadza. No dobra, spierdalamy. Elo. Spasiba, Juri! Wsiadacie do helikoptera i spierdalacie. Wrócili i nic się nie odjebało.
Na drugi dzień włączasz telewizor. Katastrofa w Rosji. Rozjebał się helikopter, jacyś Czeczeni go rozjebali. O kurwancka F L V. To samolot Władka. Smutna żaba Awi. Dzwoni rodzina i zaprasza na pogrzeb do Kijowa. Pogrzeb M P cztery. Stoisz nad grobem swojego przyjaciela. Jedynego przyjaciela, który musiał zdechnąć przez ten jeden kilogram uranu. W zadumie spoglądasz na nagrobek swojego przyjaciela. Władimir Kliczko. Nagle podchodzi ktoś do ciebie. Cześć Owsiak, ty skurwysynu. No ja kurwa tak nie mogę.